No i witam, dziś znowu miałem takie głębsze przemyślenia o klatce predestynacji. Choć wiele razy to wspominałem, mówiłem i, i tak dalej, to jednak dokładnego opisu nie podawałem. No i właśnie dziś to zrobię. Czyli dokładny opis, znaczy dokładny, jakikolwiek opis klatki predestynacji. No i przede wszystkim z czego to wynika w ogóle. Bo większość myśli, że jak predestynacja to jest tam, hmm, że tak to powiem, jasne określenie, że mam tylko taką trasę i w ogóle nie mogę zmienić, że jak jestem predestynowany do zbawienia, to będę zbawiony, jak do potępienia, to będę potępiany, nieważne co będę robił. No tutaj niestety tak nie jest, no to słowo trochę myli. A znaczy ja je celowo używam, nie po to, żeby mylić, tylko aby oddać tego ducha tej klatki. I właśnie dziś będę mówił o konstrukcji. Wiem, że nie każdy popiera determinizm i tak dalej, no ale powiedzmy, główne założenie determinizmu jest takie, że świat tam wpływa na mnie i tak dalej, że no ja nie jestem sobie, że całkowicie niezależny, yy, swobodny i tak dalej, tylko no jednak jestem przez coś ograniczony i tak dalej. No dobra, no i powiedzmy, że mamy jakąś tutaj płaszczyznę, no i niech będzie to ta kartka, no i ja ją wygnę, co nie? No dobra, no wygięta kartka i wezmę teraz coś, co się będzie tam, powiedzmy. No i kurde, mi się... Znowu trzeciej ręki by mi się przydało. Ale o, jest ten fałd. Nie, to jest za mały, no kurde. Dobra, chwileczkę. Wezmę swój nihilistyczny piórnik. Jest, krzywa ściana jest dobra. No i nieważne, czy tu, czy tu, czy tu, i tak będzie ta moneta spadać. No i właśnie, i co, czym jest ta ściana? No powiedzmy, że to jest czynnik determinujący. No i czy tej monecie uda się kiedyś, no niby tutaj wejdzie, tu, o jeszcze tu i tu, no i w ogóle nie będzie mogło, ale może wyjść poza tą ścianę, powiedzmy tutaj, o, o <laughs> kurde, spadło, ale no powiedzmy już tutaj, pu, spadła, co nie? Ale przez to, że tu, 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 tu tyle progów do przebycia, że już człowiek żyje no, takim złudzeniem, że to jest już nie do przebycia ściana. Nie da się tego, że nie, niemożliwe, a właśnie się da. No jest też coś takiego w grawitacji, znaczy w fizyce, jak grawitacja. No i mamy, powiedzmy mamy No powiedzmy, że to jest Ziemia. Niebieski glob. No i ma tam tą swoją strefę wpływów grawitacyjnych. Jest coś takiego jak właśnie prędkość ucieczki, czyli mm, energia, którą muszę zdobyć, ażeby się wydostać poza ten obręb. No bo jak, jak podskoczę albo podrzucę, no to wiadomo, no niby tam podskoczę sobie. Oj, ostro się popsuła. Ale no powrócę z powrotem. Tak mogę sobie skakać, skakać milion razy. Ale i tak cały czas, aż nawet strzałki narysuję, żeby wiadomo, że tu skok był. Mogę sobie tak skakać milion razy, a i tak, i tak ja będę cały czas na tej ziemi, będę do niej przytwierdzony. Dopiero właśnie muszę odpowiednią ilość energii przebyć, żeby muszę odpowiednią siłę zdobyć, tak, rakietę chociażby, żeby przebić się przez tą grawitację poza te pole grawitacyjne. Dopiero wtedy mogę przestać pracować i być poza, czyli na przykład o, już tutaj, już jestem poza tą grawitacją ziemską i tylko słońce mnie przyciąga, no ale no. I właśnie przez te takie, no, a właśnie, inny przykład fizyki. Są, wiadomo, atomy, no i tutaj znowu tam jądra atomowe. Powiedzmy, że niech będzie ten deuter. No i ten deuter ma elektron jeden. I żeby go wybić, właśnie jest coś takiego jak praca wyjścia, o właśnie napiszę. Oj. Praca wyjścia. I mówiąc w skrócie, to jest ilość energii, którą muszę uderzyć, właśnie, bo wybić mogę elektrony fotonami. I to jest ilość energii, której jeden foton musi uderzyć, ażeby wybić tego elektrona. I to nie jest tak, że ja mogę sobie to rozkładać w pakietach, że pięć fotonów już ma możliwość wybicia. Nie, musi być jeden poszczególny elektron z odpowiednią energią. Inaczej cały czas elektron będzie na orbicie. Inaczej to ja mogę sobie, nie wiem, wiele razy, wiele właśnie jest takie porównanie fizyczne, że kulki papieru, jeden kamyczek. Ja mogę papierem rzucać o, o szkło, o szybę i co, i co, i nic. Będzie cały czas stała. Wystarczy jeden mały kamyczek odpowiedniej prędkości i masie i pff, cała szyba w kawałki. Podobnie jest z pracą wyjścia. Dopiero jak odpowiednią energię z, z, zbiorę, to wyrzucę ten elektron z orbity. Inaczej będzie coś cały czas na orbicie. Podobnie jest z grawitacją na Ziemi. Dopóki nie zdobędę odpowiedniej ilości w jednym razie, w jednym takim no strzale, no, takie uproszczenie, to ja nie wyjdę poza ten obręb grawitacyjny. No i ta grawitacja właśnie tutaj jest coś, co by się nazwało mm, studnia grawitacji. Kurde, przez te grawitacja.
Studnia grawitacyjna. I to właśnie ta studnia, ten taki jakby powiedzieć próg do przeskoczenia, on tworzy taką iluzję, że go się nie da przekroczyć. Właśnie, że tak jak to, kurczę, że tak jak yy, tą ścianę, którą moneta próbowała przebić, no dopóki nikt nie wyszedł poza orbitę, to nikt nie mówił, że w ogóle da się wyjść poza orbitę. Dopiero jak ktoś wyszedł, dopiero jak ktoś uzbierał tą energię, dopiero jak zbudowano rakietę, to wyszli ludzie. I właśnie to jest ta klatka, że... Czyli taki napiszę ogólny rozrachunek. Znowu, o, dobra jest. Próg. Albo zrobię pauzę i... Dobrze, powróciłem. Próg nie do przekroczenia, który uniemożliwia dalszą podróż lub przemieszczanie się lub rozwój i tworzy złudzenie skończoności. No właśnie, to jest tak jak ten, ta grawitacja. Ja mogę skakać ile chcę, ja mogę mówić, złorzeczyć ziemi, ale ja nie wyjdę poza ten obręb grawitacyjny. No i ten cały próg, że tak to powiem, bierze się z determinizmu właśnie, czyli czynniki zewnętrzne determinują mnie do takiego stopnia, że tworzą taki próg, taki wał, który ciężko jest przy... taką trudność, o właśnie, taką trudność, której rozmiar jest podobny z takim, z taką barierą nie do przebycia się, ale której przebycie jest bardzo, bardzo trudne. I przez to właśnie, że jest bardzo trudne, to żyjemy złudzeniem, że to jest skończone, że już... Znaczy inaczej, że dany problem jest już nie do rozwiązania, że właśnie to jest ta klatka. Ta niemożność spowodowana progiem, którego rozmiar po prostu, a naszego uproszczenia jest nieskończony, tak? Czyli przy pomocy formy nieskończonej tworzy się skończoną przestrzeń, taką, nie wiem, myślową chociażby. I to jest ta klatka predestynacji. Przez to złudzenie właśnie, mm, że tak to powiem, yy, tej określoności, my żyjemy jak w klatce, bo my sa- sa- sami solipsystycznie budujemy sobie taką klatkę. Dopóki tam pamiętam yy, ten niemiecki turysta, który odkrył Troję. Przecież do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego twierdzono, że Troi nie ma. Nie ma, nie ma, nikt nie znalazł, nie, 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 niemożliwe, nie szukajcie. A jednak nie, a jednak on wziął, popłynął, posłuchał się Iliady, nie słuchał się głupich archeologów, znaczy głupich, no, zadufanych archeologów, popłynął przez Grecję aż do Turcji. Dopiero jak znalazł ruiny, które odpowiadają, właśnie co ciekawe, Iliada ma bardzo szczegółowy opis Troi. Tam właśnie znaleziono ruiny, które odpowiadały temu opisowi później. O, to jest Troja, tak, tak, tak. tysiąc dziewięćset lat mówienia, że Troi nie było. Właśnie Z czego to się brało? No właśnie z tej klatki predestynacji, że nie można było w ogóle, nikt nie szukał. Każdy się zamknął w klatce, że tylko, że Troi nie ma, że to jest wymysł i nie do przebicia, nie do osiągnięcia. I ten Niemiec jest dobrym przykładem, że ta klatka, ona jest tylko umowna. Właśnie, napi- wypiszę cechy tej, tej klatki, że... Mm, dobra, kurde. Wypiszę i pokażę. Dobrze, znowu powróciłem, czyli jest to złudzenie, jest solipsystyczna, jest wymierna i oparta o empiryzm. To jest właśnie ta klatka. Czyli tak naprawdę to nie jest klatka, tylko bariera. Bariera poznawcza. Chociaż, no właśnie, jej rozmiar jest tak duży, o właśnie, w sumie napiszę jeszcze dużych, w cudzysłowie, rozmiarów. I teraz będzie ganianie za brzydkie pismo. No niestety kartka mi lata, drugą ręką trzymam. No i właśnie to jest mniej więcej ta klatka, takie wyszczególne, znaczy wyszczególne, opisanie bardziej klatki i tego, na co się powoływałem, tak? Czyli to nie jest żadna predestynacja, to nie jest żadna klatka, tylko złudzenie, które w uproszczeniu my nazywamy, znaczy ja nazywam klatką. Ale to tak naprawdę nas wszystkich dotyczy. Tak samo jak fizyka nas wszystkich dotyczy, taki właśnie ta wykładnia, ta funkcja, że tak to powiem, ograniczająca. Właśnie tak jak w ca- całkach są limity. Taki to jest, powiedzmy, taki limit poznawczy, który jest do przebycia. Że to trzeba podkreślić, to jest do przebycia. To nie jest yy, niezniszczalne, nie... No ale dobra, bo już któryś raz to samo powtarzam, pewnie zanudzam. Tak więc na razie.